Dzień dobry. Już poniedziałek, 41 numer linii Otwockiej, a w nim wyrodni rodzice, niestety tacy się zdarzają. Amnezja czy porzucenie? Zastanawiałem się w tym tytule. Okazuje się, że kobieta przyjechała do Otwocka z 9-letnim synem, którego porzuciła w jednym ze sklepów i później próbowała przed nim uciec. Na szczęście policja wpadła na jej trop. Jak wyglądała ta historia dramatyczna, traumatyczna dla dziecka? O tym na pierwszej stronie. Temat też interesujący wiele osób, czyli kwestia naszej dziury w mieście, czy tego, co pozostało po dawnych pawilonach. Decyzją sądu licytacja komornicza, w której zwyciężyła firma Orfea, była słuszna. Sąd podtrzymał to za 9 800 000 złotych. Połowa tej dziury zostaje firmie sprzedana. Jakie ma plany? Co tam będzie się działo? O tym w najnowszej linii. Wieści, które mogą zainteresować mieszkańców wsi Jatne. Jest szansa, że dostaną tam świetlicę. Na chwilę kultury historii jeszcze. Książka Sebastiana Rakowskiego, Aby ślad nie pozostał, poświęcona zagładzie otwockich Żydów. Nowa publikacja będzie miała już w przyszłą niedzielę swoją premierę. Będzie można poznać szczegóły o samego autora i zaproszonych gości. Dziękuję bardzo, polecam.